Nice socks, man.
Fajne skarpety, Randy.
Big fucking surprise you're all hanging out together.
Ale ekipę żeście zmontowali, ekipę totalnych pojebów, kurwa.
To, bo mi nie będzie słychać mojego mikrofonu.
Ja mam, ja mam, mam.
Dobra,
No dobrze.
Ja to nagrywam.
To nagraj.
Całą grę? Gdzie? Co?
Ej.
Co ty do nas robisz? Co? Zamyka drzwi! Co to?
O, dostałem na twarz!
Czekaj. O kurwa.
Możliwe.
Nie wiem, a byliśmy na
To nie byliśmy gdzieś. O! Co to jest?
Kurwa!
Ale głośno! Ja pierdolę!
Przypierdala.
Ale jebło!
Ej, ja nie słyszę, ogłuchłem.
Ale jebło!
To jest zamknięte, to nie byliśmy.
O kurwa!
Co?
O! O,
Co?
Świnie ubija Magiera.
Tutaj jest Koran, u góry. Kurwa!
Co jest?
Co jest? Co jest? Gdzie biegniemy? Co tak się... Prawa. Wyszedł już.
Idzie!
Co to za dźwięk?
Zaraz tu wbiegnie.
Ej, zajebała mnie! Ona mnie czołga, ona mnie po całym domu czołga.
Bartek, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś, Bartek?
Ej, do piwnicy mnie zaniosła!
Chodź, chodź do piwnicy.
Ja nie! Ja tu zostałem.
Chodź.
Ała, ała, już.
Gdzie jesteś w piwnicy?
Ja się zesram ze śmiechu zaraz.
Gdzie?
O kurwa!
Co tam się dzieje? Co się stało? Chodźcie do mnie, tam gdzie światło się świeci.
Gremlin.
Halo?
Śledził.
No i Bartek, idź, idź.
No.
Dobra, muszę rzucić wodą. Idziemy!
Plecy, plecy.
Ej, pomocy!
Gdzie jesteście?
Kurwa, ciągnie mnie, ciągnie mnie.
Ej, dobra, widzicie. Siema.
Ej! Nie mogę.
Tutaj już na pewno rytualnej.
Kurwa. Da mać. Do góry idziemy.
Dobra, to...
A mać, trzy raz dostał.
Dobra, to może tu.
O, kurwa! No nie, no ja pierdolę.
Gdzie?
No.
Cofa go? Nie.
Nie, jest tu. Hello.
Ciągnie kurwa na mnie, już mam jedną wodę święconą. Batów.
Tak?
24 kadzidła, ja pierdolę.
Chodź. Ja pierdolę.
To nieźle.
Dobra, jest. Co to?
Pomocy, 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 pomocy!
Pomocy mi!
Wodę święconą!
Za wami, za wami! Spierdalajcie, spierdalaj, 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 spierdalaj!
Co?
Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj!
Spierdalaj!
Proszę do mnie uciekać! Co to?
O kurwa, co?
Tutaj kadzidła zakładaj. Kurwa, uważaj, porwała. I nosa.
Chłopie, ona z nożem była.
Ej, bateria mi się kończy. Daję tu. Bimber robię.
Elo.
Yo.
Elo.
Ta kurwa mnie goniła tu.
<laughs> O!
Dun, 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 dun.
Słyszałeś to? Słyszałeś to? Słyszałeś to? Słyszałeś to? Za mną, za mną, za mną. O kurwa! Za mną!
Ojej.
Za mną!
Krzycz to kurwa.
Goni mnie przecież!
Idziemy, idziemy, idziemy tu, teraz.
Ja nie mam w ogóle wody świeconej.
Goni mnie, za mną jest.
Tu nie.
Tutaj! Tu jest klucz ten jebany.
Kurwa, kurwa. Ej, schodzimy tam na dół, skaczemy?
Ej, tu jest Koran, jakby coś to szatan.
<laughs>
Nie.
Bartek, skacz pierwszy.
Spierdalaj. O! Co to za szczuras? Ja. Ej, kurwa.
Gdzie idziemy? Do góry.
Kurwa. Jaki mały chujek. Grę? Gdzie?
Ej.
Co ty do nas robisz?
Kurwa, kurwa, kurwa.
Zamykaj drzwi! Co to? Jest tu! Jest tu! Byliśmy gdzieś. O! To jest! Ale głośno! Ja pierdolę!
Ja. Co tu się odpierdala? No to w prawo.
No, dwa są prawa.
Kurwa!
Wyszedł mi za drzwi.
Kurwa, kurwa. Dobra, ja spierdalam. Ej.
Kurwa mać! Jaki to jest mocny!
Ej, dobra, chodźcie.
Wie.
Kurwa!
Co tam się dzieje? Co się stało? Chodźcie do mnie tam, gdzie światło się świeci. Halo?
Kurwa, otworzyć się nie da. <laughs> Jak to otwierać?
Miras? No jak cię wygląda. O, to domu!
O kurwa.
Wszedł tu kurwa pod nogi. Idź. Okej, patrzcie na nią.
No i chuj.
Weszłem, chyba weszłem.
Złapała naraz, kurwa, chyba dwóch.
Czekaj, staminę.
Co stamina?
Bartek.
Biegnij no! No biegnij!
Spoko, patrzy się, patrzy się.
Co stamina?
Bartek, zobacz.
Biegnij no! No biegnij!
Patrzeć na nią. Bartek, zapisz to, zapisz to. Biega Bartek.
Jaki ten drugi dom?
Tu po lewej coś mi jęczy.
No też słyszę. Idź tam.
Dobra, patrz w dwie strony.
Przecież ten dom jest taki sam.
Patrz na to! A nie patrz na to!
Demogorgon! Pies szczeka.
Krowa!
Co to?
Coś odpierdala, ej.
Do góry! Biegnie za mną! Czy nie?
Nie, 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 czysto.
Ja pierdolę.
A on tu stoi?
Tam był.
Ej, nie blokuj mnie, nie blokuj mnie. Nie blokuj mnie. Nie blokuj mnie, chuju.
Ej, kot miauczy znów. My nam manekin.
O.
Dobra, zostań, zostań. Musimy iść.
Czysto.
Wleciał mi w ryj.
Git, ja wiem, gdzie on jest, spokojnie.
No się nie patrz.
Patrz, a on tu jest za drzwiami.
To się nie patrz, nie patrz to!
Tu jest kartka. I swear to God, if the neighbors don't shut up, I can't sleep without them shaking the entire floor. What are they doing over there? What's making that crashing sound? If I hear one more man, moon, mon, man, mo, co to?
Moon! Take me
To jest A?
Ja się patrzę schody.
to the moon.
Man, I'm going to lose my mind. Fuck shit. On tu jest.
Nie patrz się.
Take me to the moon.
Dobra, nie patrz się na niego. A, drugi!
Bo tutaj, a nie tam. A ty żyjesz?
No.
O, siema. <laughs> Jak stał.
Stał tam.
No, ja to tak.
No gdzie ty mi tu się ciśniesz, pedale? No na dół idź!
Chodź! Ja patrzę!
<laughs>
Nie wracam.
No.
Co tam było? Teatru. Co to był manekin?
O kurwa.
Co to był? Jest manekin.
Ja pierdolę. A, wcześniej to z domu wybiegło, kurwa. My już
Nie, to było tam obok. Teatru. Co to był manekin? Co to był?
O kurwa.
Jest manekin. Jesteś? Szybko. Nie patrz się do góry, nie patrz się do góry, nie patrz się do góry.
Nie patrzę do góry.
Dobra! O! Jaki kurwa refleks! Ej, gdzie ta baba?
O brawo! Jaki kurwa refleks!
No ostatni, bo innych dziur nie było.
Ej, za tobą! O kurwa!
Co było za... Chyba dalej idziemy, nie?
No. Ej, za tobą! Ja pierdolę. To ja wiem gdzie. To no.
Kurwa, Bartek, spierdalaj, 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 goni mnie, goni mnie, goni mnie!
Nie, ty
Spierdalaj, do safe zone'u, szybko do safe zone'u, wchodzę zaraz! Spierdalaj, spierdalaj, strzelam, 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 kurwa, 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 jestem!
Ja nie mogę biec, ja sprinta. Gdzie ty jesteś? O kurwa!
Ja pierdolę!
Jak on to był?
No.
O, siema. <laughs> Jak stał.
Ale stał tam.
<laughs> No, ja to nagrałem. Ja jestem już na schodach. O kurwa! Nie patrz się na schody.
Można go najebać. Daj, chodź.
Dawaj.
Którego? A tego?
Kurwa, z pół obrotu.
Ej, nie mam itemów żadnych.
Jeb, kurwa, jak dostał.
Tylko jemu nie otwórz.
Tu w prawo.
Ty kurwa, zamykaj to!
Gdzie jesteście?
Ej,
Zginąłem! Pozamykali mi drzwi!
Ja nie mogę przejść przez tą dziurę. Myślałem, że mnie złapie już.
Dobra, otwieraj drzwi.
Nie mogłem się zmieścić.
Zginąłem!
jak ja mam to zrobić?
Zginąłem. Zginąłem.
Bedroomy.
A bedroom to jest tutaj, w głównym.
O, spierdalać! Nie zamykaj, ty chuju!
<laughs>
No ty chuju! Mnie goni! Zajebał mnie. Na chuj to zamykali?
Otwórz drzwi teraz.
O, jest! Siema.
Pozamykałem mu wszystko, chodźcie, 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 chodźcie!
Dobra. Co ty masz w ręce?
Tu jest.
Siekierę ma.
Zamykaj to! <laughs>
Co ty robisz?
Dawaj, Bartek!
Nie otwieraj tego! Dlaczego? O kurwa, jest w lewo!
Otwórz mi!
Po lewo!
Czekaj!
Ej, dlaczego wy poszliście za nim? Ej, tu!
Ej, te drzwi się otworzyły. O te.
Jest, control room.
O kurwa.
O, zrodził siekierą. O kurwa. Ja piskaczę. Porobił. Ale oro, ale oro.
Człowieku! Przeszedł, przeszedł, chodźcie do bedroomsów. The door is no power. O kurwa, ucieczka.
Gdzie jest? Kurwa! Zamykaj to! Może się... O kurwa.
A!
O kurwa! Ja pierdolę.
Teraz trzeba zrobić.
No.
O kurwa, znowu mnie zajebał, tu siedzi.
Wodę. O kurwa. Skaczesz? <laughs> Dobra.
Wiem.
O kurwa! Widziałeś to? Chodź tu. Otwarł się. Ja chcę jeszcze pograć. <laughs> Dawaj. Sportowiec.
O kurwa!
Ja.
Ty, pa, jak on wie wszystko. On ma drona z NASA. O, ej, ej, coś mnie się boję się.
Co to?
Chłopacy.
O kurwa. O kurwa. Nie! Patrz. Ale to jest chyba ogród.
Jest, jest, jest. Ja pierdolę.
<laughs> Mój pies robi klimat. A to nas goniłeś.
To było tutaj?
Ja myślałem, że... O kurwa. O nie, no kurwa! Dlaczego przeszłeś? <laughs> Ja pier... Nie! Ślepią, ślep... Dobra, brawo.
Yourself.
O kurwa! Radio!
Nie! On kogoś.